Wyobraź sobie serwer Minecraft, na którym za zabicie dwóch osób śnieżką możesz otrzymać pięćset złotych. Taką historię zobaczysz właśnie już za chwilę. W tym filmie razem z Kloszem podejmujemy się wyzwania. Pierwszym z nich będzie wydanie miliona monet w dwie minuty. Pierwsza część to możliwość wygrania stu złotych i polegać będzie na zgarnięciu jak największej ilości killi, a druga część to jeden na jeden i kto kogo zabije, wygrywa sto złotych. Dobra, dawaj, start, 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 dwie minuty, start, start.
Dobra, już.
Wszystko możesz sobie kupić. Chłopie, przecież ja tu nakupuję pereł. Chłopie, ja tu mam taki patent na ciebie, człowieku, że ja nawet nie wiem, co kupić, nie?
Jest. Ej. A, a jaki masz plan?
Minuta czterdzieści.
Jaki masz plan?
Ja mam plan taki, właśnie plan jest taki, żeby Arkanina nakupować, chłopie. Ja od razu biorę.
Arkanina?
Nie powiem ci, jaki mam plan, chłopie.
Ja mam lepszy, ja jestem pewny, że mam lepszy.
<laughs> Dobra, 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 nie mam mistycznych wzmacniaczy bardziej.
Yy, co ja kupiłem?
Minuta piętnaście.
Jak się zdaje bonusy? Halo.
U ezoteryka, ja dodaję już, ja mam wszystkie, ja mam już wszystkie bonusy na całym secie i itemku.
Kurde, nie masz! Nie mam talizmanu!
Talizman ewolucji, chłopie, chłopie, chłopie.
Nie masz magicznych odłamków, o kurde!
Dobra, mam talizman, ulepszyłem mieczyk, mam jeszcze pół miliona monet. Śnieżki, śnieżki, śnieżki. Chłopie, tu nawet dwadzieścia sekund mamy, człowieku, pół miliona monet!
Jezus Maria, nie no ja nie zdążę, ty.
Kurde!
Kurde, co żeś kupił?
Szybko, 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 szybko. <laughs> Nie wiem, chłopie, kupuję szybsze śnieżki. Wracaj, śnieżko.
Nie no, ja itemy jednorazowe pokupowałem, ty.
Lód! Dobra, koniec, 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 time out. Dobra, udało mi się osiemset pięćdziesiąt tysięcy monet wydać.
Dobra.
A ty obie ile?
No, mi się siedemset, siedemset tysięcy.
siedemset ci zostało, czy siedemset wydałeś?
Nie, zostało mi trzysta tysięcy. Niecałe.
Aha. Dobra, no to ja wydałem trochę więcej. Dobra, ja już mam tutaj zaopatrzone. Takie same przedmioty możecie kupić na nowej edycji serwera, która jest już trzynastego września o godzinie osiemnastej. A my z Crashem mamy pięć minut na zabicie jak największej ilości graczy. Lecimy, czas start, pięć minut, chodź, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra. Jak, jaki masz plan? Jaki masz plan? Pochwal się.
Ja mam plan zabić jak najwięcej ilości osób i wygrać to, chłopie, stówę.
A, poleciał ode mnie!
Cześć, my możemy się bić, konkurować?
Nie, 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 sojusz, sojusz.
Ja włączam F F, a bijemy się normalnie, chłopie, nie ma. Nie ma sojuszu, człowiek.
Kurde, nie trafiłem w ścieżki. Poleciał, poleciał, poleciał! Dwóch!
Kurde, chłopie, ja tu ginę, człowieku, nie robi kile, ty.
Dwóch, dwóch mam, dwóch mam, zabiłem dwóch.
No jak dwóch? Ja dopiero też dwóch chyba. <laughs> Zapisałeś, ile masz kili?
Nie, no, pamiętam, zapamiętuję, nie?
Tak, a zaraz będzie zapomniałem. No kurde, jakie mam takich kozaków, ty.
Nie. Nie! Ginę! Kurde, zginąłem. Dobra, lecimy jeszcze raz.
Dobra, mam jednego. Jazda, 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 chłopie. Trzeba bić free killi, kurde, bo na takich kozakach to nic nie wbijesz, człowieku.
A, jak?
Zmieniono przyciąganie śnieżki.
Pa, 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 pa. Aj, nie trafiłem.
Ja trafiłem, poleciał.
Karambol.
Wpadł, wpadł, wpadł. Ty też zostałeś.
Poleciał, poleciał!
Dobra, mam kolejnych. Dawaj, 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 trzy minuty do końca.
Dobra, kurde, asysta.
Jazda.
Aj, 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 aj.
Kurde.
Lecisz, lecisz, mordo, lecisz!
Jak on nie wpadł, to ja nie wiem, ty człowieku. Tam jest pa. Oh yeah. <laughs> Mam go.
Karamba. O, widzę cię.
Kurde, może znowu. Ajajaj.
A, poleciał!
O, perła. Mam go, jestem, jestem, jestem tu na górze, chłopie.
Ja cię kręcę. Kurde, nie zauważyłem, że perła mi się skończyła.
Kurde.
Cześć.
Lecimy, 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 dwie minuty.
Chodź tu.
Dobra, oni lecą i nie giną, chłopie, ja muszę tu kile nabijać.
Dobra, ojejka, ile ty masz fragów teraz?
Kurde, wpadłem. Yy, nie wiem ile, ale wygrywam. <laughs> Półtorej minuty do końca.
No nie, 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 nie. Oni są za dobrzy wszyscy ci gracze, kurde.
Wpadł. Perełka. Chłop leci.
Ale jest! Trzy zabójstwa.
O kurde, co tu się dzieje? Kolejny pad.
Nie, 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 nie. Dobra. O, o!
Jazda, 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 jazda.
Pomyliłem perłę ze śnieżką.
Chłop się mnie pyta, czy zlizałem.
A!
Chłopie, tu challenge jest, człowieku.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Ty, dobra, jak tyle pereł jest. Ty, co ty, kurde? Paniakujesz tu? A ja, <laughs> kurde, bo tu chciałem cię jeszcze ten.
A, mam cztery fragi, byczku.
Dobrze jest. Ej, trzydzieści sekund jeszcze do końca. Pa, oni tu padają, jeden.
Ty, no...
Yy, tutaj drugi, trzeci, zaraz.
Zabiłem!
Kurde, bałwan jakiś.
Nie, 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 kurwa!
Nie, to ja tego nawet nie wchodzę. Pa.
Ja cię kręcę.
O, człowieku, patrz to. Chyba nawet pereł nie trafił. Ole, tu ci zrobię teraz.
Kurczę.
Tutaj już mam wina gwarantowanego. Kurde, mogę jeszcze perłę rzucić.
Pa, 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 pa.
Dobra, koniec czasu, koniec czasu.
Dobra, dobra.
Podliczamy, podliczamy. Dawaj na spawn. Ja zrobiłem dziesięć killi.
Ej, w sumie to nie wiem, muszę policzyć, kurde.
No kurwa, mówiłem, żebyś to zapisał. Przed chwilą mówiłeś, że będziesz pamiętał.
Ale licz, liczyłem i kurde, nie wiem, miejsc, siedem miałem.
<laughs> Liczyłem, ale... No dobra, to, to po prostu uznajmy, że przegrałeś i wisisz mi stówę.
Nie, tak to nie. Nie, to chyba więcej miałem.
No ja, no to podliczaj, co ty? Co?
Raz.
No raz naliczyłeś, no to wygrałem. <laughs>
<laughs> No to mam osiem zabójstw.
No to wygrałem, dobra, wisisz mi stówę, dzięki.
No. Dobra, kurde, spadaj.
<laughs> Dobra, tej, no to co, teraz bijemy się jeden na jeden, taka kolejną stóweczkę. Dawaj, normalnie, od razu, jazda. Ty, prawie już zginąłem, dobra, ho, do jednego, tak? No i patrz.
O kurde. No nie!
Patrz, patrz, jeszcze sam wchodzi w sieć.
O, a, a to kliker!
Kurde, kurde, kurde. Dużo masz H P?
A, ciul.
Zaraz będziesz miał zero. <laughs>
Pa, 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 dochodzi tu.
Patrz, jeszcze ktoś ci pomaga, mi pomaga.
No i orka.
Dobra, mam armię, to... Ej, padł mi stąd, nie ma.
Wypadł, kurde. Pyk, leci.
Ej.
O, dobra perełka, widziałem ją.
Chłopie. Kurde. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj. Kurde, znowu autokliker! Kurde.
Nie, no autokliker mi się odpalił.
A jest! Dobra! dwieście złotych, łatwo.
Nie no, ja myślę, że rewanżyk.
Nie ma rewanżu, człowieku. Albo dobra, double or nothing, czyli co?
Dobra.
Stóweczka, a jak teraz znowu wygram, to dwie stówy dla mnie.
Tak. Co ty na to? Wchodzisz w to?
No dobra, to, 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 to. <laughs> Łatwe dwie stówy, no dobra.
Dobra.
Dobra, no dawaj, double or nothing, nie? Mhm. No nie no, bez uciekania. O, widzisz, karma. Karma za uciekanie we trzech, chłopie!
Nie ma, kurde.
Co nie ma, patrz.
Patrz, pyk. Kurwa, nie trafiłem.
No ładnie, o. <laughs> Znowu cię bije, chłop. Chłopie, cztery lodu to można się bić. Oj.
<laughs> Poleciał!
Oj, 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 spokojnie, jestem na górze już.
Ziomeczku.
Oj, oj.
Karambol. A mówiłem ci, że kupiłem e, osiemdziesiąt refów?
Mhm. Widzę, że kupiłeś <laughs> wejściówkę do beczki.
Pyk! Narka.
Oj, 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 ty, bo to kurde jak przegram, to lipa będzie. Oj, oj, oj. Co to się stało?
Wygrałem!
Ej, nie, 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 to się nie liczy chyba.
Nie, nie, no nie.
<laughs> To chyba się nie liczy.
Jak to nie? Co to za oszustwa?
<laughs> Nie wiem, dobra, no dobra, no co, no jeszcze raz, double or nothing, dawaj do tyłu, no. <laughs> Chłopie, takie śnieżki jak będziesz rzucał, to wiesz co, wiesz gdzie ty możesz najwyżej zajść? Ty, palisz mnie.
Ty wiesz, gdzie może zajść? Książę.
Bonus ci siadł.
<laughs> Bonusik!
Chłopie. Ty, bo zaraz... Nie, dobra, jeszcze raz.
Jazda, biała gwiazda!
Nie, jeszcze raz, double or nothing.
Nie, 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 nie.
No jak nie? No co nie? No ja się zgodziłem. No co nie?
No dwa razy ci dałem, nie, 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 nie.
No tak. No jak dwa razy? No ja ci raz dałem, teraz ty mi.
Ja ci wcześniej też dałem za to, że się wpałeś tam.
Ale to było nie, nie ten, nieuczciwe.
<laughs> Co było nieuczciwe?
Dobra, dawaj, double or nothing, normalnie, ostatnia runda.
Nie, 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 nie.
No jak nie? Normalnie, no ja ci dałem, nie?
<laughs> Ale ja ci kurwa nie dam.
Nie no, normalnie, double or nothing, dawaj. Nie, dawaj, bo za szybko było, normalnie, nie?
Teraz musi być coś opłacalne dla mnie, stary.
No czterysta złotych jak wygrasz.
No to to nie jest opłacalne, mówię. Chcesz po prostu e, nagrać to, że mnie za zabiłeś, tak? To jest dla ciebie istotne, kurwa. Nie wstawisz, że dostałeś pizdę, nie? Bo chuj ci będzie na nagraniu, że dostałeś pizdę, nie?
Nie, nie, nie przeklinaj po pierwsze, kur...
Nie wstawisz tego, nie? Założę się, że tego nie wstawisz.
No jak będziesz przeklinał, to na pewno nie.
A to było tak dobre.
<laughs>
Boli cię pupa, nie?
No za szybko, tu jakieś efekty ci siadzą, jeszcze bonusy.
No właśnie i dlatego powinno być zaliczone, nie?
No jest, dlatego robimy double or nothing.
Double, dawaj, no, double or nothing. Teraz kto wygra czterysta złotych daje drugiemu, tak?
No jak?
No to dawaj. No dobra, no ale jak wy będziecie mnie bić w trzech chłopie, to... No zaraz i znowu jakieś bonusy posiadają, znowu człowieku, co to ma być? No dawaj, bij się, nie uciekasz, co ty? <laughs> Siłkę sobie wziął. No masz, karma, za siłkę.
O nie.
Chłopie, jak ty masz... Chłopie, no nie uda ci się, człowieku. Wtedy to miałeś farta, pa, ty już padasz. Jeszcze nawet nie wiesz, że padasz. Ty już padłeś, ale jeszcze o tym nie wiesz. Patrz, patrz.
Pyk! Aj, blisko było.
<laughs> Patrz, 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 patrz!
O kurwa.
No jak ty jeszcze żyjesz? Co to ma być? <laughs> Masz loła na pewno. No jak to z jedno serce miałeś?
Pół, pół serca, pół serca.
<laughs> No kurde. Spokojnie, pa.
Laga mam? No laga mam.
No zginąłeś, no dobra, powiedzmy, że ci się nie liczyło tam.
No nie, no laga miałem, to się nie liczy.
No to, no już ci zginąłeś, no co? <laughs> Double nothing.
Ale ty zginąłeś fera, ja nie.
Ta, fair, no to, to co zginąłeś, fair?
Mam dwa tysiące pingu.
Da, dawaj, no.
O kurwa. Ale wysko...
Pa, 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 coś mi siadło. Piorun jakiś. Chłopie, chłopie, chłopie.
Pyk! Ale strefka, mordo! No co ty, byczku, kurczę.
O kurde. <laughs>
Nara! Nara, nara!
Nie liczy się. Dobra, robimy jeszcze jedno wyzwanie. Kto w pięć minut zdobędzie więcej zabójstw turbośnieżkami, wygrywa cały odcinek, czyli łącznie pięćset złotych. Dobra, i na to wyzwanie doładowujemy sobie jeszcze raz znowu monety i expa i wymaksowujemy turbośnieżki. Dobra, pamiętaj, Kloszy, to jest walka o wszystko, o cały odcinek. Chłopie, piętnaście śnieżek będę miał. Dobra, jeszcze wraca śnieżko, dokupowuję na maksa i druga szansa też. Człowieku, że to można tyle ulepszać, że szok. Pamiętajcie, że jeśli też chcecie kupować takie itemy, to w piątek o osiemnastej, trzynastego września startuje nowa edycja serwera. Dobra, czas pięć minut, dawaj, zaczynamy od razu. Jazda, jazda, jazda.
Dobra, jazda, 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 jazda.
pięć minut, tylko śnieżkami.
Kurde, nie trafiłem. Nie.
Chłopie, ty lecisz na całą mapę prawie. Ej, dobrze, tylko pięć sekund około jest yy, cooldown. Patrz, padasz.
Nie. Nie trafiłeś.
Chłopie, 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 patrz, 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 patrz. Odpychanie. O kurde.
Nie ma. Oj, karamba.
Przyciąganie.
Nie.
Snajper. O kurde, dobra. Odpychanie.
Nie ma.
Kurde, ale będzie kloknął teraz, kurde, kusi, kusi.
O nie!
Przyciąganie. Uuu.
Co mocne? Co mocne chyba? O, dobra, padł jeden kill.
Ale nie... A, ciebie, no tak, zapomniałem, ty.
To, kurde, już, myśl... już myślałem, no tak, siebie też możemy. Trzy minuty, trzy minuty.
Dobra, ty tylko za...
Patrz, patrz, kurde, gościu to chyba stamtąd na, drugą, na drugi koniec mapy po, po, by poleciał.
Aj, karamba.
Chłopie, co ty? O kurde, przyciągnąłem go. Ty, nie mamy go. Ojej, oj. Dobra, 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 przyciąganie trzeba. Popychanie tak. Jak on nie odleciał w ogóle? Dobra, perła.
Poleciał. Aj, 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 aj.
Pa, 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 pa. Bum! Nie, jak on żyje?
Jaki farsiarz! Ale poszła śnieżka z mojej strony.
<laughs> Ci to nie pomogło.
Ale śnieżka była dobra.
Chłopie, ja jeszcze żyję. Dobra, dawaj, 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 dwie minuty jeszcze mamy, chłopie, ja mam tylko jednego killa, tak? O!
Kurde, ciężko, ciężko, ciężko.
Jak on przeżył? O kurde, nie mogę go knoknąć.
Ty, ale to było dobre wyzwanie na początku, ty.
No, właśnie dlatego robimy.
Ale wyzwanie... Nie!
A. Teraz minuta, minuta, ja mam dwa kile, tak? Ty masz zero.
Ty, ja mam zero, no.
Chłopie, ch chyba wygrywam cały challenge.
Nie, no nie możesz wygrać tego odcinka. Chodź tu, dawaj, walka. Dawaj, podejmuj się rękawicy.
Pa, pa.
Trafiłem cię?
Kurde, no. Nie, ja ciebie.
A.
<laughs>
<laughs>
Ej, zatrzymaj się, coś ci pokażę, pa.
Aj, aj, karamba, blisko było.
Pa, pa, pa.
Pyk.
Kurde.
Pyk. Dobra, pa, pa.
<laughs> Eee, co to za oszukiwanie? I za to patrz. pięć, trzy, dwa, jeden.
Nie. O.
pięćset złotych. Dobra, także ten filmik kończymy z bilansem plus pięćset złotych. Jak będzie tysiąc łapek, pozwolę Kloszowi zatrzymać wszystkie przedmioty, które dzisiaj kupił. Przypominam o nowej edycji serwera w piątek trzynastego września o osiemnastej. Wbijaj już teraz i odbieraj nagrody pod komendą prezent.